Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, witam Państwa, a moim i Państwa gościem jest dziś Roman Maksymiak, prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji w Gorzowie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To będzie bardzo praktyczna rozmowa, panie prezesie, rozmowa, która ma dać mieszkańcom odpowiedzi na wszystkie nurtujące ich pytania związane z dojazdem w okolice cmentarza komunalnego dnia pierwszego, ale nie tylko, w tym czasie okołoświątecznym również. I także, co może trudniejsze, zachęcić tych, którzy dotychczas wciąż jeszcze próbują podjechać pod cmentarz 1 listopada własnym autem. Zacznijmy. 1 listopada <clears throat> to dzień, kiedy MZK uruchomi aż 5 linii w kierunku nekropolii przy Żwirowej.
No tak, kontynuujemy tą komunikację w takim zarysie, jak to było jeszcze przed kilku laty. Dlaczego tak? Dlatego, że stabilizujemy ofertę. Co jest dla pasażera najważniejsze? Najistotniejsza jest dobra i stabilna oferta i dlatego też opieramy ją o linię, przypomnę, 105, 111, 132 C i D. Linia D została wprowadzona tylko dlatego, że linia 132 jedzie przez Piaski i w związku z tym my nie możemy tamtej linii stamtąd zabrać, pomimo tego, że jest tramwaj. No to wprowadziliśmy linię D jako linię, która jedzie bezpośrednio na cmentarz ulicą księdza Andrzejewskiego z pominięciem osiedla Piaski, ale jednocześnie mieszkańcy Piaski w dalszym ciągu zachowują możliwość dojazdu linią 132. I to jest najistotniejszy szkielet, tak.
Czyli jakby podpowiadając, bo może nie wszyscy jednak wiedzą, którędy jaka linia jedzie. Linia 105 ze Staszica na cmentarz
Staszica cmentarz, linia 111, no to mamy Śląska, dalej centrum miasta, no i Kosynierów-Gdyński cmentarz. Linia 132 to jest Górczyn przez Piaski cmentarz, no linia D to jest Górczyn bezpośrednio cmentarz z pominięciem osiedla Piaski.
i linia C.
Linia C, odwieczna linia, która jak gdyby miała wygenerować największy ruch podróżnych. I uwaga teraz, tych, którzy się przesiadają, ponieważ nie mają takiej oferty bezpośredniej. Powiedzmy, no Wieprzyce, tak, czy Wawrów, czy ulica Warszawska, nie ma tej bezpośredniej oferty, no to trzeba się przesiąść na Kosynierów Gdyńskich, na przystanek, gdzie jest początek linii C. Co ważne, mieszkańcy, stety, niestety, ale polubili połączenia bezpośrednie. W związku z tym, jak uruchomiliśmy linię C Tą sobotę, niedzielę, w ten weekend, który minął, się okazuje, że jednak mieszkańcy chcą jechać bezpośrednio linią 132, 105, 111 i powoli dochodzimy do wniosku, że ta linia C jest tylko linią wspomagającą, ale większość naszego taboru zostanie skierowane na te podstawowe połączenia bezpośrednie. Nikt nie chce się przesiadać. Tak? I to jest jak gdyby taki zauważalny trend. Przedtem było inaczej, wszyscy zjeżdżali na Kosyniec Rudyński, pamiętamy te ogromne ilości pasażerów, którzy czekali tak na autobus linii C.
Kolejki, tak.
Teraz jest ta zmiana, dlatego też jak gdyby w ostatniej chwili jeszcze kumulujemy większość wozów na te podstawowe linie, które dają możliwość bezpośredniego połączenia.
Jeżeli chodzi o przejazdy w okolicy cmentarza, to tak jak pan wspomniał, linia C została już uruchomiona, ale i pozostałe linie zostały już wzmocnione, jeżdżą częściej.
Tak, wspomagamy te linie. Mamy dwa patrole nadzoru ruchu, które operują w tym rejonie nie tylko cmentarza, ale dzielnicy Górczyn, osiedla Staszica, centrum miasta i natychmiast, że tylko to jest taka potrzeba, to kierujemy te dodatkowe wozy. Mi cały czas się ciśnie takie słowo kompromis na ten 1 listopad. Dlaczego? Dlatego, że musimy się znaleźć w otoczeniu pojazdów indywidualnych, tych pojazdów, które są uprzywilejowane, czyli pojazdów dla osób niepełnosprawnych ruchowo, naszych autobusów w wąskim korytarzu ulicy Żwirowej. Co nam sprzyja? Sprzyjać nam może tylko pogoda i uśmiech na twarzach mieszkańców, którzy chwilę poczekają na autobus, który gdzieś tam stoi w korku. I o to cały czas proszę i namawiam do tego, żeby jednak zrobimy wszystko, co jest możliwe i nawet więcej, tak, ale żeby jednak zwrócić uwagę na to, że te autobusy mogą się poruszać wśród innych pojazdów, tylko tak, jak to pozwoli sytuacja na drodze.
Panie prezesie, co ważne, bo takie pytania często padają właśnie choćby dzień przed Wszystkimi Świętymi, czy w dzień zaduszny. Czy dzisiaj, korzystając z komunikacji miejskiej, z linii C, z linii 105, 111, jadę również za darmo? No bo przecież to ten okres świąteczny, a teraz w ogóle nam wypada taki długi świąteczny weekend. Czy wtedy też podróżuję za darmo komunikacją, skoro jadę na cmentarz?
No nie, no to w ten sposób, ponieważ my świadczymy tą usługę przewozową w kontekście zwiększonego ruchu na cmentarz już od poprzedniego, od weekendu, który minął, przez praktycznie można powiedzieć ponad tydzień, prawie półtora tygodnia, bo do 3 listopada to jazda na cmentarz bez opłat decyzją prezydenta miasta jest możliwa tylko 1. I to proszę na to zwrócić uwagę. Natomiast zwróćmy uwagę też na taką rzecz, że mamy taką ofertę biletową. Miasto ma taką ofertę, że można kupić bilet dobowy, jeździć jak gdyby cały dzień, czy bilety miesięczne, które mamy dotychczas do przyjazdu, głównie do pracy czy nauki w szkołach, no obowiązują również na tych liniach, czyli to nie musi być Dodatkowa opłata i w zdecydowanie większej skali mieszkańcy korzystają z tych uprawnień, które już posiadają do jazdy na tych liniach.
Każdego roku to chyba wam najbardziej zależy na tym, by ulica Żwirowa jak najwcześniej została zamknięta.
No tak, no to, ale ja cały czas jednak wyrażam się bardzo pozytywnie o pracy policji, którzy nie da się wszystkiego opisać, wyznaczyć godziny, tak jak my mówimy o rozkładzie jazdy. Musimy jednak tam być na bieżąco i sytuacja, proszę mi wierzyć, w każdym rokiem jest różna, w zależności od tego, jak się zachowują mieszkańcy. Nawet te zmiany związane z procesją, z mszą, które w tym roku są znaczące, również będą decydowały o ruchu pasażerów. Ale najważniejsza jest aura. Ona nie musi być ciepło, ważne, żeby nie było opadów deszczu czy śniegu. Tak? To jest najistotniejsze, ponieważ wówczas mieszkańcy się robią nerwowi, musimy natychmiast postawić większość autobusów, zaczyna być problem. Ale mam nadzieję, że tak w tym roku nie będzie i sprostamy temu, tak jak było to w poprzednich latach.
Być może dzięki właśnie temu, że mszy na cmentarzu w tym roku jest więcej, procesja o innej godzinie, to ten ruch, ten szczyt, który zazwyczaj przypadał mniej więcej na godzinę 13-14, teraz się rozłoży. Może będzie spokojniej.
To jest jedno i tutaj ma pani absolutnie rację. Natomiast druga kwestia jest taka, że mamy w zasadzie 3 dni. No, miałem piątek, sobota, niedziela, także już nie będzie takiego tłumu w ten jeden dzień, ponieważ mieszkańcy powoli jak gdyby się wyzbywają tego podejścia akurat w dniu 1 listopada i będą mogli skorzystać również z przewozów w dniach następnych i powinno być łatwiej.
Podczas konferencji prasowej kilka dni temu mówił pan o tym, że 1 listopada linia C kursować będzie właściwie przez cały czas. Teraz mówi pan o tym, że jednak sytuacja się zmienia, bo mieszkańcy wolą, żeby tych połączeń było więcej z osiedli. Czy w związku z tym możemy spodziewać się tutaj zmian?
Znaczy powiem tak, trzeba mieć szacunek do realiów i weekend ten, który minął, nam uzmysłowił, że jednak ta linia C tak, dla mieszkańców nie jest już taką ofertą, jaką była zawsze, tak? I w związku z tym teraz już mamy świadomości, że musimy bacznie zwrócić uwagę na pozostałe rejsowe połączenia bezpośrednie, ponieważ to one są głównie w polu zainteresowania mieszkańców. Mieszkańcy nie bardzo chcą przyjechać na Konstantynów Gdyński, przesiadać się ponownie i ponownie jechać na krótkich odcinkach trasy. Także nasze myślenie jak gdyby ewoluuje i to ja powiedziałem, to realia będą decydować o tym, jak się będziemy zachowywać. Jeżeli się okaże, że w tym momencie te racje mam w połowie i ta linia C jednak będzie konieczna, to tam skierujemy pozostałe wolne, będące w rezerwie pojazdy.
A czekacie też na, czy będziecie czekać na sygnały od mieszkańców?
Proszę.
Na przykład tutaj na Staszica bardzo dużo ludzi, czekamy, wyślijcie dodatkowy autobus.
No nie tak. My nie tyle się opieramy na Na sygnał od mieszkańców, ponieważ te nasze patrole są patrolami lotnymi, czyli mamy dwa, trzy pojazdy w postaci tych patroli, które jeżdżą, ale są również osoby, które będą na newralgicznych przystankach. I te osoby nas będą informować, że nie ma autobusów, że potrzebuje natychmiast, ponieważ gromadzą mu się pasażerowie, potrzebuje więcej autobusów. Co jest dla nas ważne? Dla nas problemem jest stojący na przystanku pasażer. Pasażer, jeżeli jest w autobusie, to już możemy odetchnąć z ulgą. Tak, pasażer stojący na przystanku i zaczyna być nerwowy, bo ten czas się jemu dłuży, nawet gdy jest kilka minut, wydaje mu się, że już bardzo długo czeka, a miało być prawie jak w metrze, tak? I w związku z tym musimy ich natychmiast pozbyć się z przystanku. Pozbyć się w takim pozytywnym znaczeniu. Musimy ich wrzucić do autobusu, wrzucić, <laughs> znowu źle mówię, ale tak sobie powiedzmy, tak? Wrzucić do autobusu i oni mają pojechać na cmentarz. Jeżeli się zaczynają gromadzić, zaczynają dyskutować, mówić, no tak, ale miało być tak, że to ja powiedziałem co minutę, a już czeka tutaj nie wiadomo jak długo i zaczyna być nerwowa sytuacja.
Ale to ambitne podejście, jeżeli chcecie doprowadzić do sytuacji, żeby mieszkańcy w ogóle nie czekali na autobus.
Tak. Nie, będą czekać, tylko że tak jak powiedziałem, ten czas im się dłuży. Ja jestem każdorazowo na tym całym przedsięwzięciu i mam to w głowie jeszcze, jak pracowałem jako szef Wydziału Ruchu, mam to w głowie, wiem jak to się odbywa, jakie są odczucia mieszkańców, tak? W tym czasie żądają dużo więcej, niż nawet możemy im dać, tak? Nawet te autobusy, które tkwią w korku na Żwirowej i ich nie ma na Górczynie, no bo nie może być, bo nie dojechały, są te pretensje do nas kierowane, ale to dobrze, bo przyzwyczailiśmy mieszkańców, mam nadzieję, że nie tylko w tym dniu, do tak sprawnej obsługi, że ich wymagania rosną. Zachowania są też takie przedziwne, ponieważ czasami niektórzy się starają na przystanku końcowym wsiąść do autobusu po to, żeby zrobić pętlę i mieć miejsce siedzące, tak? A na przystanku początkowym powinniśmy wsiadać, tak? I z autobusu powinno się wyjść na końcowym przystanku. No ale to są takie zachowania, które są, można powiedzieć, mocno indywidualne.
Panie prezesie, a co z osobami niepełnosprawnymi, bo te mają oczywiście utrudniony w taki dzień choćby dostęp do autobusów. No one nie mogą gdzieś tam się przepychać.
No tak, my te służby porządkowe dzielimy na te służby, które odpowiedzialne są za ruch pojazdów i te służby, które są służbami iście porządkowymi, czyli są tak, można powiedzieć, zielone i czerwone i pomarańczowe kamizelki.
Kamizelki. Mhm.
I jeżeli ktokolwiek się zwróci do tych osób, tak, to na pewno tą pomoc czerwonych, a jeżeli nawet do zielonych, to uzyska na pewno pomoc i pomożemy tym ludziom dostać się tam, gdzie sobie życzą.
Czerwonych czy zielonych kamizelek?
Także tu nie powinno być kłopotu. Mamy już tylko niskopodłogowe pojazdy. Także nie powinno być takich problemów, jak kiedyś jeszcze, jak były pojazdy z wysoką podłogą i był problem z wejściem do autobusu. Uczulamy wszystkich. No, kierowców, na to, żeby ich nie, że tak powiem, no, poddenerwowanie, żeby zostawili, nawet gdy mają rację. To nie jest czas na dyskusję, na wyjaśnianie spraw, to jest czas na to, żeby sprawnie porozwozić pasażerów, tak?
To jest chyba taki najbardziej newralgiczny dzień w roku dla MZK.
Tak, my pracujemy, mam nadzieję, cały czas na to, żeby sprostać temu, co oczekuje od nas pasażer, prezydent w ramach umowy, którą mamy z panem prezydentem podpisaną, ale ten dzień jest dla nas takim testem, tak? Czyli jak to zrobić przy różnych niesprzyjających okolicznościach, niejednokrotnie od nas niezależnych. Ale proszę mi wierzyć, czasami nawet niepotrzebna dyskusja kierowcy, nawet w sytuacji, gdy ma rację, rodzi wiele problemów, które są nam wówczas niepotrzebne. Dlatego też na to uczulamy cały nadzór ruchu, kontrolę ruchu i samych kierowców.
Panie prezesie, to na koniec, jeszcze mamy 2-3 minutki. O zakupach troszeczkę powiedzmy w MZK, bo otrzymaliście kolejne 30 milionów na zakup 10 autobusów elektrycznych, ale to nie jedyne zakupy, jakie są w tej chwili prowadzone,
No tak, bo to jest, można powiedzieć tak, że spółka jest na takiej ścieżce rozwoju w zakresie taboru, bo to jest najważniejsze dla pasażera, tak? Bo z taboru bezpośrednio korzysta i na tym się należałoby skupić. Mamy jak gdyby 8 już dzierżawionych od miasta autobusów z napędem elektrycznym, 7 rozstrzygamy za chwilę przetarg już przez nas zorganizowany. Ja nie mówię o stacjach ładowania, bo to znowu dla pasażera jest mniej istotne. No i 10 to jest tytułem tego, o co wystąpiło miasto i został podpisany przez pana marszałka i panów marszałka i prezydenta.
ale będą.
Została podpisana umowa i będziemy aplikować o następne, znaczy aplikować, będziemy rozstrzygać postępowanie, ogłaszać i rozstrzygać postępowanie wspólnie z miastem o następnych 10 autobusów. Będziemy mieli tych autobusów 25 i ten wskaźnik, który nas obowiązuje w ustawie o elektromobilności, gdzie 30% taboru powinno być zeroemisyjne. Uwaga, dlaczego? Bo wówczas miasto nam może zlecić usługę. To w 2028 roku będziemy już posiadali teraz w 2026. Teraz dlaczego?
2 lata wcześniej.
Dlatego, że musi się przetarg rozstrzygnąć, muszą być autobusy produkowane.
Mhm.
Co dalej?
A potem już wodorowe.
Dalej wodorowe. Mamy koncepcję budowy stacji serwisowej dla autobusów wodorowych. Wczoraj podpisaliśmy akt notarialny, w którym miasto zbyło za przysłowiową złotówkę nam działkę, na której możemy tę stację serwisową budować, no i będziemy szli w takim kierunku. W międzyczasie jeszcze co istotne dla pasażera, decyzją prezydenta i tutaj w koalicji z PO, ale to już jest polityka, ja się na tym kompletnie nie znam. W każdym razie jest decyzja o tym, żeby uczniowie mieli bezpłatne przejazdy za jakiś czas. Tak, rozważana jest sprawa takiej komunikacji minibusowej na osiedlach, czyli dzieje się Dzieje się dobrze, tak? I przyzwoicie, jeżeli chodzi o obsługę mieszkańców.
Gdzie ta stacja?
I po raz pierwszy za ubiegły rok i w tym roku notujemy wzrost pasażerów, którzy korzystają z komunikacji miejskiej od 2019 roku, czyli przed pandemią. Tak? Czyli przedtem to zawsze jak mówiliśmy, żeby ograniczyć spadek, to teraz mamy wzrost. I to jest istotne, bo ten wzrost jest około 7%.
Panie prezesie, gdzie ta stacja dla autobusów wodorowych miałaby?
Warto się to nagrzewać. Ona będzie na działce, która jest dopełnieniem tego miejsca, gdzie jesteśmy na Kostrzyńskiej, po prawej stronie, przed parkiem. Jest taka enklawa, która była działką miasta, to jest około 8 arów i na tej działce mamy już koncepcję budowy stacji serwisowej dla autobusów z napędem wodorowym i chcemy tam tą stację wybudować w najbliższym czasie.
Wspomniał pan też o tych busikach. Na jakie osiedla miałyby wjeżdżać?
No nie, no to takie pytania jest, to są... Nie, to znaczy ja może za dużo powiedziałem. Chodzi o to, że pani doskonale wie, że były takie
Wielokrotnie były już takie plany.
pomysły też ze strony i pana prezydenta i koalicji rządzącej, tej, która jest w mieście teraz, PO, tak?
Mhm.
W zakresie komunikacji minibusowej. I wiem, że tutaj zainteresowanie zarówno prezydenta, jak i pani prezydent Piotrowicz jest takie, aby sprostać temu rozwiązaniu i takie rozwiązanie już się pojawiło.
Tak.
Wiem, że miasto zleca teraz takie opracowanie, gdzie te autobusy mogłyby jeździć, a to jest bardzo ważne, bo jeżeli je puścimy